Cześć, z tej strony Evelyyna, a to mój lutowy unboxing mangowy. Głównym bohaterem dzisiejszego unboxingu jest paczuszka z Waneko. Zapraszam. Zawartość paczki z Waneko prezentuje się następująco. Na pierwszy rzut oka idzie jednotomóweczka Scarlet. Jest to manga z gatunku Yuri oraz ma oznaczenie osiemnaście plus. Myślę, że będzie można zatrzymać film i przeczytać opis. Niestety nie będę w stanie pokazać środka, ponieważ manga jest zafoliowana. Muszę przyznać, że folii się nie spodziewałam na tym tytule. Na Waneko była promocja, mangi można było zakupić w bardzo dobrej cenie. Dlatego postanowiłam nabyć kilka tytułów, których, powiedzmy szczerze, nie kupiłabym bez promocji. Zdecydowanie nie były one wysoko na mojej liście. Jednym z tytułem jest właśnie Scarlet. Kolejnym z tych tytułów, które z pewnością nie trafiłyby jeszcze na moją listę ani półkę, jest Mój przyjaciel Koziorożec. I tak, mamy kolorową stronę, a środek prezentuje się o, tak. I jeszcze może tak. Zupełnie nic nie wiem o tym tytule. Zwykle nie zdarza mi się brać żadnych mang w ciemno. Ale stwierdziłam, że przy takich cenach zarówno Scarlet, jak i Mój przyjaciel Koziorożec spokojnie mogą trafić do mojej kolekcji. Następnie mamy trzy kontynuowane serie, długie serie. I mamy doktor Stone tomik dwudziesty piąty. Seria zbliża się już ku końcowi. Pozostał ostatni tomik. Już jest wydany. Nie dodałam go jeszcze po prostu do swojej listy zakupowej. Najprawdopodobniej trafi do mnie w przyszłym miesiącu. I tutaj zdecydowanie będzie można zaspoilerować, więc pozostaniemy przy tytułowej stronie. Zerkniemy, może uda się jeszcze coś ze środka. To może przepiękna miniaturka. Mam nadzieję, że dobrze ją widać.
Bardzo żałuję, że ta seria akurat się kończy. Myślę, że jeszcze kilka tomików mogliby wydać. Następnie mamy Kuroshitsuji. Kuroshitsuji tomik trzydziesty trzeci. Kuroshitsuji ma jedne z najpiękniejszych okładek, w mojej opinii. Mam tylko nadzieję, że ta manga wkrótce dobiegnie końca. Niestety ze źródeł, które są niepotwierdzone oczywiście, powiem wprost. Ze źródeł, w których gdzieś tam szukałam tej wiedzy, nie wygląda na to, żeby ta manga miała wkrótce się zakończyć. A szkoda, bo naprawdę uważam, że to już jest pora. Nie można, będę to powtarzać cały czas, w nieskończoność ciągnąć mang, licząc na nie wiadomo jaką popularność. Zobaczymy. Może nie będziemy musieli czekać na tom numer czterdzieści. Tokyo Revengers tomik piętnasty. To kolejna seria, którą zbieram na bieżąco w miarę. Tak wygląda tomik. Tu, jako że do końca zostało jeszcze sporo, więc myślę, że nie będzie tu. Może tak. Pierwsza strona, na którą trafiłam, była spoilerem. Także i coś takiego. Następnie mamy dwie mangi z wydawnictwa Akuma. Trzecia manga niestety do mnie nie dotarła. Dostałam tylko informację o anulacji, a raczej o możliwości anulacji całego zamówienia, wymiany tamtej mangi na inną. Zdecydowałam się zrezygnować z mangi i poprosiłam o zwrot pieniędzy. I otrzymałam tylko Pozwól mi Cię kochać, nawet jeśli muszę za to płacić. Oczywiście będę musiała wypikselować. Jest to manga osiemnaście plus, manga hentai, ym, może środek. Zobaczymy, może uda się znaleźć coś, co nie będzie olbrzymim. Ok. Tak wygląda kreska. Uważam, że jest prześliczna. Może jeszcze, o, tutaj.
I drugą mangą z wydawnictwa Akuma jest Sukub, pomaga, gdy potencja spada. Ponownie niestety trzeba wypikselować. I ponownie jest to manga z gatunku osiemnaście plus, hentai. I tu niestety troszeczkę ciężej znaleźć jest coś... O, może tak. Tutaj jest bezpiecznie. Kreska ponownie jest prześliczna. Oczywiście jest to gatunek hentai, więc chyba nie trzeba tłumaczyć, z czym się to wiąże. Ja osobiście nie mam wielu mang z gatunku hentai w swojej kolekcji. Tak właściwie wliczając w to te dwie, to będę miała łącznie trzy sztuki. Tak wygląda mój em, unboxing mangowy. Bardzo malutki, ale możliwe, że niedługo pojawi się kolejny. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarze, bardzo chętnie usłyszę Waszą opinię i do zobaczenia. Jeszcze może pokażę dodatki do mang. Jakoś tak odłożyłam je na bok. Mamy dwie karty do Tokyo Revengers. Przód jednej karty, tył karty, karta numer dwa oraz tył. I z zakładeczek mój przyjaciel Koziorożec. Następnie, nawet jeśli rozetniesz mi usta, to jest manga, na którą czekam niesamowicie i z pewnością będzie, może nie w następnym holu mangowym, ale w jednym z najbliższych. Marriage Toxin. Tego raczej zbierać nie będę, ale zakładka wygląda ciekawie. I Grzesznicy Lazurowej Otchłani. Tu wiem, że bardzo wiele osób jest zadowolonych i z kreski, i z historii. Mm, może jeszcze zmienię zdanie, ale na ten moment nie jestem zainteresowana tym tytułem. Okaże się. Dzięki, do zobaczenia. Hej!